Cześć! Zapraszam Cię do obejrzenia filmu na temat inspiracji marca dwa tysiące dwudziestego. Jest to film z serii, w których opowiadam o inspiracjach w zeszłym roku co tydzień. Teraz opowiadam o takim zestawieniu miesięcznym inspiracji filmowych, serialowych, księg-, książkowych. I dzisiaj mam dla Was trzy książki i jeden serial. Ja nazywam się Marcin Kokoszka, jestem seryjnym przedsiębiorcą i tutaj prowadzę kanał na YouTubie właśnie o biznesie, o oddłużeniach, o finansach. A dzisiaj chcę zacząć od serialu, dlatego że na tym kanale dość rzadko mówię o serialach, raczej są to książki, ale wciągnął mnie mocno jeden e, serial, który jest, wydaje mi się, inspiracyjny właśnie dla osób i przedsiębiorczych, ale też takich, które działają na rynkach kapitałowych. A to jest serial pod tytułem Billions, który na H B O można zobaczyć, gdzie jest bardzo dużo akcji, dużo intryg, dużo mm, takich no, biznesowych zagrań, ale też można oglądać różne style przywództwa, przywództwa i e, można e, tam pewnych rzeczy może się uczyć, może uczyć się, jak nie należy robić, ale też takiej współpracy gdzieś przedsiębiorców z psychologiem czy z coachem, e, z lekarzem, bardzo dużo aspektów różnych prawnych e, i różnego rodzaju też takich kruczków, więc tutaj można e, zobaczyć i pewnych rzeczy się może nauczyć, a może trochę bardziej zainspirować. Tyle jeżeli chodzi o e, serial. Teraz chcę przejść po kolei do książek i na początku książka, którą Remote, nie wiem czy tak się wymawia, ale Remote, książka, którą przeczytałem już około dwa lata temu i wtedy uznałem, że ona nie jest aż taka jakaś super i stwierdziłem, że można jak po prostu pracować zdalnie. Stwierdziłem, że wolę pracować w biurze, wolę jak ludzi też mam w biurze, łatwiej mi się tak zarządza, łatwiej mi się w ten sposób pracuje, łatwiej jest się skoncentrować, ale teraz jest sytuacja jaka jest i dużo osób po prostu jest trochę zmuszonych pracować zdalnie, w tym ja, więc wróciłem do tej książki nie dlatego, że ideologicznie mi się podoba i ta część książki, w której tak bardzo jest to przedstawiane, jakby wyższość pracy zdalnej nad tą stacjonarną, to dalej do mnie do końca nie, nie trafia i nie jestem fanem tej ideologii, ale żeby nauczyć się, jak pracować dobrze zdalnie, to już tutaj zdecydowanie polecam tą książkę, żeby się zapoznać. Przechodząc dalej do książek już typowo o rozwijaniu biznesu i marketingu, no to książka pod tytułem Trakcja, w której napisana przez osoby, które napisały, już stworzyły duże biznesy. A w książce tej chodzi przede wszystkim o to, żeby znaleźć coś takiego, co jest tą twoją trakcją biznesu, tym, co pozwola, pozwoli ci mocno się rozwinąć. I to, co mówią, po pierwsze, żeby tego szukać, ale po drugie, jak już znajdziesz coś takiego, żeby wykorzystać to w stu procentach, dlatego że bardzo często w biznesie robimy tak, że robimy za dużo rzeczy i nie wykorzystujemy szans, które się pojawiają. Nieraz wiemy, że gdybyśmy robili coś, to po prostu by nam dobrze szło, ale nie robimy tego, bo musimy robić kilka innych rzeczy. Tu mówią niekoniecznie o tym, żeby te pozostałe rzeczy olać, ale żeby skupić się na tej jednej rzeczy, żeby się rozwinąć. To może być jakiś trik marketingowy, to może być jakaś do, sposób e, działania, to może być odpowiedni produkt, jeden z, który jest i to jest ten właśnie kluczowy produkt, to mogą być odpowiedni ludzie, to może być jakiś rodzaj współpracy. Nie chcę powiedzieć, że jedna współpraca, bo bardziej tu chodzi o jakiś właśnie konkretny rodzaj współpracy. Jeżeli coś Ci funkcjonuje, znajdź podobne, wykorzystaj to e, i po prostu e, wyskaluj. Tak długo, jak jesteś w stanie to skalować, rozwijać biznes tą metodą, tak długo to rób, a później szukaj kolejnej takiej Twojej trakcji, kolejnej metody, którą będziesz w stanie rozwijać Twój biznes. Czy to jest kwestia ludzi, marketingu, sprzedaży, produktu, e, czegokolwiek, co e, to po prostu to wykorzystuj. Ostatnią książką, o której chcę opowiedzieć, to jest Neuromarketing. Spis stu szybkich, łatwych i tanich sposobów na przekonanie klienta. To jest o tyle e, fajna książka, że, dlatego że jest tutaj e, dużo pomysłów, natomiast nie są one tak bardzo rozbudowane. Sami musicie stwierdzić, jak chcecie wykorzystać ten pomysł i jeżeli któryś z tych pomysłów Wam się podoba, to musicie sami zdobyć więcej wiedzy na temat tego, jak to wykorzystać w biznesie u siebie i myślę też, że po prostu przyda Wam się więcej wiedzy, żeby zrobić to dobrze, żeby zostać ekspertem w jakiejś dziedzinie. Tutaj jest bardziej taka inspiracja, tak jak właśnie cały ten e, dzisiejszy film, żeby e, zobaczyć, że są pewnego rodzaju możliwości. Jeżeli dzisiaj jesteś w jakimś takim momencie, jeżeli chodzi o neuromarketing, nie wiem czego nie wiem, to tutaj się dowiesz czego nie wiesz i troszeczkę się dowiesz, ale nie będziesz jeszcze na takim etapie, że będziesz mógł to spokojnie wykorzystać e, i będzie można to od razu e, zrobić w swoim e, biznesie. Także tutaj trzy książki e, z tego miesiąca, plus jeden e, serial bardzo wciągający. No i oczywiście zachęcam Was do oglądania kolejnych materiałów, kolejnych i z tej serii i wszystkich pozostałych, które są na tym kanale na YouTubie. Zapraszam na swojego Instagrama, zapraszam na moją stronę internetową, no i oczywiście na podcast, który już od jakiegoś czasu jest i który teraz będziemy też promowali i cieszymy się, że z tym wystartowaliśmy. Także na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.